Te kwiotki to po polsku stokrotki. A jak Ślązoki na to godają? O, Gynsipympki. To jest najbardziej popularna nazwa na te kwiotki, ale w niektórych częściach Śląska nie no gynsipympki się godo, ale też husipupki, y, husińce, albo gusipampki, albo gęsi pampki. Bez mała jeszcze jakoś. Jak to się mo do gęsi ten kwiotek? Czemu to są husipupki czy husidupki? Ha, czy gęsi pępki? Zobaczcie, bo to pasły dziecka gęsi na trowie. I takie miały skojarzenia, że gęś mo na zadku rzić. I ta rzić to jest taki żółty punkcik na białym tle tego pierzo. I to były takie gęsie pupki, gusi pupki, gusi dupki, husi pampki. No, ale lepiej gęś oglądać z tej strony, a kwiotki woniać. Oto gęsi pępki.